No teraz z boku patrzcie. Na razie nie pokażę wam, tylko widzicie, ta tarcza jest nierówna, bije. I zrobiłem sobie taki przyrząd, kiedyś miałem taki diament. Ale nie próbujcie tego w domu, jak nie macie doświadczenia, bo to trzeba bardzo delikatnie, z wyczuciem. No i w ogóle trzeba na to uważać. Tu nie ma dużych sił. Tu jest taka na razie prowizorka, ale prawdopodobnie zrobię taki na stałe. Zobaczę, że zrobię coś takiego, żeby to były niskie koszty i można by było to produkować. Zobaczymy, czy się uda. Albo zaraz pokażę wam, bo później powiecie, że nie było czarnego i zrobiło się białe. O. Tarcza się dobrze obraca, bo. O, zobaczcie, zobaczcie, jak ta tarcza wygląda, nie? O, cała tutaj o tą chodzi. Tamta już jest poprawiana. Próby robiłem i wyszły. A tutaj widzicie takie czarne punkty. One może wszystkie nie znikną, ale tarcza będzie idealnie wyrównana. Dobra, z powrotem przestawiam was troszeczkę dalej, tak jak to się mówi, bo trochę tu się kurzy, trochę się pyli, tak żeby kamera nie nawciągała kurzu i pyłu. Dobra, włączamy.
No widzicie, trochę zadrżało w pewnym momencie. A dlaczego? No bo po prostu za dużo przybrałem. No ale zobaczcie, jak wyszła tarcza. Pięknie wyszła. Widzicie? Wszystkie punkty prawie poznikały. Jeszcze tylko bok skoksować i będzie fajnie. Ona tu na boku jest też wybita. Ale tak, zaraz ktoś powie, a jak drugą stronę zrobić? A drugą stronę wystarczy tarczę zdjąć, przełożyć i z tej strony już wiem, jak tu będę mógł robić z tej strony. Będę mógł robić i tą stronę, i tą. Tam po prostu zdejmę, przełożę na tą stronę. A ten przyrząd tutaj po prostu, to jest wszystko uspawane. Zaraz pokażę wam, co ja wycudowałem. Teraz wam pokażę, tak. Widzicie, tu wszystko już zaraz powie, ktoś będzie spawę oglądał. Niech ogląda to treść. Treściwo. Tu jest zaciśnięte mocno. Dlaczego mocno? No tak, przy okazji sprawdziłem wytrzymałość moich spawów. Przy nakrętkach sprawdziło się. Chodzi o to, że ten przyrząd, on po prostu sam przybiera. I dlatego wkręciłem to ciasno. A to jest po prostu tak. Tulejka, dwie nakrętki, dziesiątki, później ósemka. No i tutaj zespawane. Ta ósemka z dziesiątką na końcu jest zespawana. No i widzicie, jak dzięki spawaniu to można sobie tutaj, jak to się mówi, coś cudować. W tą stronę, w tą, to. O. Nie widzieliście, pewnie pokazywałem i nie było widać. To jeszcze raz powtórzę. Tutaj nakrętka, nakrętka, dziesiątka, tu ósemka zespawana razem z tą dziesiątką, która zespawana do tej tulejki. No tu jest to cały przyrząd, a tutaj po prostu zdejmuję jedną śrubą. Ona taka tarcza to jak teraz jest, to ona nowa taka nie była. Także to bije tylko bok. O, a to druga sprawa to jest o coś takiego, kostka. Kurczę, to jak śrubą dokręcam, to wszystko się trzyma. A to jest po to, żeby była ta prowadnica. No to żeście zobaczyli. No teraz zobaczymy, włączymy ją. O, teraz ładnie chodzi. Teraz, jak to się mówi, zobaczymy. Poszukam jeszcze, zobaczę, ile mam jeszcze kamery. Jeszcze mam 45 minut. Poszukam jakiegoś wiertła.
Zatrzymuję materiałem, ale nie cisnę na dół. Tylko tak delikatnie, bo żeby przestawić tutaj ten opór podnóżek, to muszę tu zluzować te dwie śruby, a nie chcę na obrotach, bo to niebezpieczne by było. No dobra, teraz włączymy i zobaczymy wiertło z czoła. Wcale zero bicia. Powie, coś powie, że Jacek umie tylko z boku ostrzyć. Jacek umie w różnych pozycjach ostrzy wiertła, także to dla mnie nie ma znaczenia. Ale najbardziej lubię tutaj z boku, a jak ostrzę w ten sposób, tak jak teraz tarcza jest dobrze skoksowana, znaczy diamentowana, no to zobaczcie, to chodzi i chodzi. Ta też jest dobra, ta druga jest dobra, tylko ta jest drobniejsza, ta jest grubsza. To tą używam do skurowania, a tą do wykańczania. No wkrótce jak będą te filmy o toczeniu, to i o ostrzeniu wierteł też się nakręcimy z powrotem. Będzie dokładniej to tam widać. Już tarczę tam przyszykowałem, oświetlenie przyszykowałem. Szkoda, że nie oglądaliście tego filmu o gitarze, bo to ma związek z tokarką także. Ja myślałem, że będziecie oglądać, a tam 300 wyświetleń. Także wy już wszystko wiecie. Jak później tokarkę przestawiać na gitarze, to no zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, lekko wibruje przez te boki, ale do boków też. To przedłużę 2 cm I tutaj dam z boku tak jakby podstawkę. Tylko gorzej będzie, bo jak będę chciał zdejmować tarczę, to będę miał kłopot. Ale jakoś sobie poradzę. I tak samo tym będę mógł sobie to tu zamocować. O. I wtedy tu skoksować. Trochę niebezpiecznie tu będzie, powiem wam. Nie pomyślałem, bo mogłem to zrobić bliżej z tej strony. No ale coś zrobimy. Najwyżej to utnę. Mam tego płaskownika dużo. Także na pewno ja nie widziałem takiego obciągania tarczy. Wyście też nie widzieli. Maszynowo to jest inaczej, bo tam jest wszystko na sztywno zrobione. Tutaj teoretycznie też powinno być, ale gdzie tutaj zamocować? Tu nie ma za bardzo miejsca. Dobra. Dziękuję. Do następnego filmu.